Kutnowscy policjanci przez cały okres wakacji patrolują niestrzeżone kąpieliska i przestrzegają przed nieostrożnym korzystaniem z wody.
W samym lipcu, od samego 1 lipca do tej pory, niestety w Polsce doszło do 95 utonięć. Więc jest to ogromna liczba, a jeżeli biorąc pod uwagę czas, w którym już się robi ciepło, czyli od kwietnia, gdzie te temperatury pozwalały niektórym na wejście do wody, to niestety od kwietnia mamy odnotowanych przeszło 200 utonięć.
Brawura i alkohol to od lat główne powody utonięć. Są wśród nich osoby dorosłe, a także młodzież. Aby zapobiegać takim zdarzeniom, wystarczy przestrzegać zasad, o których notorycznie przypominają kutnowskie służby.
Dorośli właśnie mówię, no młodzież no to jeszcze jest nie taka, wiadomo, pstro w głowie, jak to mówię, ale dorośli powinni już bardziej tam jednak nad tym wszystkim panować, więc a widzi się obrazki, że czasami to naprawdę aż o pomstę do nieba woła, jak to mówiąc, że co wyprawiają dorośli, zamiast dawać przykład tej młodzieży i dzieciom, no to zachowują się strasznie.
Ważne jest, aby zachować rozwagę, a do wodnych zabaw wybierać wyłącznie miejsca do tego wyznaczone, strzeżone przez ratowników. Przede wszystkim nie wchodźmy do wody po spożyciu alkoholu.
Bo też miałem taką sytuację, ktoś tam sobie siedział, było bardzo gorąco, bardzo dużo ludzi, no jakiś dziadek chyba nawet i po prostu utonąłby tutaj w tym bardzo płytkim basenie. Bo już go zacząłem obserwować, przekazaliśmy go ochronie, takie przypadki, także tak.
Był pod wpływem alkoholu.
Wspólnie z Powiatową Państwową Strażą Pożarną, wspólnie z ratownikami wodnymi zorganizowaliśmy spotkanie tutaj na naszym basenie miejskim w Kutnie po to, żeby rozgłosić naszą akcję, naszą kampanię ogólnopolską KRĘCI MNIE BEZPIECZEŃSTWO NAD WODĄ. Ona ma za zadanie informować mieszkańców, uczyć, jak prawidłowo i jak bezpiecznie zachować się na terenach wodnych, przywodnych, żebyśmy miło i fajnie spędzili ten czas nad wodą i żebyśmy uniknęli wszelkich zagrożeń, które mogą wpływać na nasze niebezpieczeństwo w czasie pływania i w czasie zabaw wodnych.
Woda to żywioł, który nie wybacza błędów, dlatego korzystajmy z urlopu mądrze i z rozwagą. Jeżeli nad wodę wybieramy się z całą rodziną, z dziećmi, to ani na chwilę nie spuszczajmy ich z oczu. Wybierajmy bezpieczne kąpieliska.
Strzeżone przez ratowników wodnych, to oni czuwają nad naszym bezpieczeństwem, kiedy jesteśmy w wodzie. Aczkolwiek są też miejsca, które są niebezpiecznymi miejscami, gdzie absolutnie nie możemy wchodzić do wody i to są wszelkiego rodzaju sztuczne zbiorniki wodne. Zbiorniki, które są pokopalnianymi zbiornikami, sztucznie napełnianymi wodą. Są to rzeki. W rzekach też absolutnie nie wchodzimy do wody, nie pływamy w nich, nie korzystamy z tych kąpieli wodnych. I oczywiście miejsca, które są oznaczone zakazem kąpieli. W tych miejscach też absolutnie nie korzystamy z zabaw wodnych i nie wchodzimy do wody, bo to może zagrażać naszemu życiu i zdrowiu.
Do końca wakacji pozostał niecały miesiąc. Zadbajmy o bezpieczeństwo swoje i bliskich.